Oli Bajki. Hej kochani, witam na kanale Oli Bajki. W poprzednim odcinku mogliście zobaczyć, jak Beata zatrudnia nową pokojówkę Jolę. Jednak pan Marek ma inne plany i chce dać też szansę Milenie, córce znajomej, która nie jest zbyt miła. Co będzie dalej? Zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania!
Dzień dobry, przyprowadziłam Zuzię. Dzień dobry, witaj Zuziu, zaraz zaprowadzę cię do dzieci, a panią poproszę do sekretariatu. Podpisze pani wszystkie potrzebne dokumenty. Dobrze, pa Zuziu, zobaczymy się później.
Pa, mamo! Karol! Zuzia, nie mogłem się doczekać! Cześć, jestem Kinga. Hej Kinga, ja jestem Zuzia. Zuzia, ty chodź siądź koło mnie, będziemy razem kolorować. Super, podoba mi się tu. Zuzia, jak skończymy kolorować tą kolorowankę, możemy iść zbudować razem zamek. Tak, uwielbiam zamki. Kinga, idziesz z nami? Tak, lubię budować.
Milena, skończyłaś swoją część? Jejku, jak ty marudzisz, musisz się tak spinać. Milena, zależy mi na tej pracy i jak na razie zrobiłam swoją część i część twojej pracy. A ty się obijasz, weź się w końcu do pracy. Bo co, naskarżysz na mnie? Myślisz, że coś ci to da? Moja mama przyjaźni się z żoną szefa tego hotelu, więc nikt mi nic nie zrobi. I lepiej siedź cicho, bo tak na ciebie nagadam, że szybko cię zwolnią. Nie odważysz się. Wracaj lepiej do pracy. Czepiaj się mnie dalej, a sama się przekonasz, co cię czeka.
Zuzia, musisz zrobić taką wieżyczkę z piasku. Napełnij wiaderko. Karol, o taką? Tak, postaw swoją wieżę koło mnie. Ja też postawię swoją wieżę koło was blisko. Zuzia, połączymy nasze wieże w jeden zamek. A ja też mogę połączyć moją wieżę z waszą wieżą?
Nie, ty nie możesz. Ty nas będziesz odwiedzać w tym zamku. O, nie, to szkoda. Kinga, jak chcesz, to z tobą też zbuduję zamek. Nie smuć się. Naprawdę? Tak, budujmy. Zuzia, miałaś budować ze mną. Ale Karol, ja chcę budować z tobą i z Kingą też. Razem jest lepiej. Zuzia, ty to jesteś miła. Ej, ty tam, jak ty masz na imię? Ja jestem Mija. To chodź z nami budować zamek. A mogę wziąć też Julka? Nie wiem, Zuzia, czy to jest taki dobry pomysł, żeby się bawić z wszystkimi dziećmi. Dobry, uwielbiam się bawić razem.
Ta nowa dziewczynka Zuzia jest bardzo kontaktowa. Zwykle Karol bawił się tylko z Kingą, a Mija z Julkiem i nie chcieli bawić się razem. Tak, to prawda, ale dobrze, że przyszła taka mała rozrabiara. Widać, że ma charakterek. Ona złączy grupę. To prawda. O, dzień dobry pani Jadwigo.
Dzień dobry.
Mogłaby pani dzisiaj zacząć sprzątanie od korytarzy?
Tak, zajmę się tym. Później wejdę tu do sali, a na końcu sprzątnę podwórko. Beatko, martwię się o naszych gości. Ta nowa pokojówka Milena jest bardzo pyskata i w dodatku brak jej manier.
Pani Krysiu, może to przez stres. Wie pani, nowa praca, nowe obowiązki. Proszę dać jej szansę.
Ale Beatko, ona nazwała Zdzisia starym dziadem. A ja, jak zwróciłam jej uwagę, to usłyszałam: wyluzuj babciu. Beatko, luzuje to się kurczaka w kuchni. Czy to jest jakieś przezwisko?
Nie, pani Krysiu, wyluzuj to znaczy odpuść albo zrelaksuj się. Jednak nie powinna się tak odzywać do nikogo w hotelu. Nie pozwolę na to. Pójdę z nią porozmawiać, proszę się nie martwić.
Dobrze, Beatko, dziękuję.
Zuzia, a my nigdy nie budowaliśmy z innymi dziećmi. A teraz zobacz, jak nam fajnie wyszło. Ten zamek jest ogromny. O, a dlaczego nie budowaliście razem? No bo każdy bawił się sam, a tak jest lepiej.
Pewnie, że jest lepiej. Ale Karol, ja się bałam, że mi Zuzia ciebie zabierze. No co ty, Kinga? Dzisiaj ciągle bawiłeś się tylko z Zuzią, a o mnie nie pamiętałeś i nie pozwoliłeś mi połączyć z wami zamku. O nie, przepraszam, Kinga. Ja się cieszyłem, że Zuzia jest z nami w przedszkolu. No dobrze, ale to jest super, że się wszyscy razem bawimy. Tak, jestem taka szczęśliwa, że mam tak dużo nowych kolegów.
Idę posprzątać podwórko.
Jadwiga, o nie! O, Zuzia, czekaj!
A co tutaj za poruszenie? Co się tutaj dzieje?
Zuzia się czegoś wystraszyła. Chodź, Zuziu, nie bój się, to nasza sprzątaczka.
Co? Co ty tutaj robisz? Ty mała wstręciucho! To przez ciebie pracuję tu w przedszkolu jako sprzątaczka.
O nie! O nie! Ratunku!
Pani Jadwigo, co tutaj za krzyki słyszę?
To małe dziewuszysko jest powodem mojej złości i niedoli jako sprzątaczka. W tej chwili ją stąd wywalcie.
Pani Jadwigo, proszę się uspokoić. Dość! Nie będzie pani straszyć dzieci. Proszę w tej chwili iść do dyrektora.
To? Nie ma mowy. Ty mała paskudo, jak stracę przez ciebie znowu pracę, to oszaleję i pożałujesz.
Zuziu, Zuziu, chodź do mnie. Opowiedz mi, co się stało.
Bo ta Jadwiga była moją opiekunką i kazała mi ciągle sprzątać i nie dawała mi jeść i tylko krzyczała. Ale wróciła mama i mnie uratowała, a teraz ona jest tu w moim przedszkolu.
Ojejku, nie martw się, Zuziu, na pewno jakoś rozwiążemy tą sprawę.
Biedna Zuzia.
No, musimy jej jakoś pomóc. Ale jak?